Listopad to takie trochę ni to, ni sio. Już nie kolorowa jesień, ale jeszcze nie zima. Czas lekko depresyjny. Ale jaka jest rada na depresję? Ruszyć w teren. A jak już ruszymy, to okaże się, że czekają na nas bardzo fajne tematy, klimaty i w ogóle będzie co robić. Październikowa feria barw powoli już gaśnie. A zatem pierwsza połowa miesiąca to ostatnia chwila, by jeszcze zapolować na ciepłe tonacje jesiennych liści. Coraz mniej ich na drzewach, coraz więcej pod nimi. Takie późnojesienne, kolorowe dywany bardzo efektownie wyglądają na zdjęciach, zarówno w lekkim blasku światła, jak też i w pochmurne dni. Wtedy pięknie kontrastują z szarością otoczenia. Z tych samych powodów o tej porze roku atrakcyjnie prezentują się wszelkie zielone mchy na drzewach czy skałach, zwłaszcza świeżo po opadach deszczu albo śniegu. Bo może się również trafić regularna śnieżyca. Nie musi trwać długo. Ważne, by była intensywna. Zacinający śnieg złapany na dłuższym czasie naświetlania może wyglądać bardzo atrakcyjnie. Jednak fotografując podczas śnieżycy czy listopadowej słoty, pamiętajmy, że choć fotografia lubi takie warunki, to sprzęt, którego używamy, już mniej. Zatem jeśli nie mamy firmowo uszczelnionego sprzętu, zabezpieczmy go przed wilgocią czy zakupionym specjalnie dedykowanym pokrowcem, czy chociażby reklamówką z wyciętym otworem na obiektyw. Dni stają się coraz krótsze, a słońce coraz niżej wędruje nad horyzontem. Słabiej grzeje i świeci. Kontrasty przestają być tak zabójcze dla matrycy i spokojnie możemy działać w terenie od świtu po zmierzch. A już szczególnie warto to zrobić, kiedy trafimy na mgliste dni, które w tym miesiącu zdarzają się relatywnie często. W dodatku możemy ich szukać nie tylko nad wodami czy w górach, ale także i w lesie. Także czarne chmury, które może nie ucieszą turystów, dla fotografa mogą być sprzymierzeńcami. W szerokich krajobrazach dodają nastroju, zamykają kompozycję od góry. W fotografii leśnej ratują nas przed białymi plamami przepaleń. Tradycyjnie najmniej fotogeniczne są dni zasnute równą, szaro-bladą warstwą chmur. Jeśli trafimy na poranne przymrozki, mamy szczęście. Delikatny szron sprawi, że krajobraz nabierze lekko bajkowych, pastelowych kolorów. Wtedy atrakcyjnie wygląda zarówno szerszy krajobraz, jak również i detal. Liście obrysowane mrozem, ciekawe wzory na ściętej delikatnym lodem tafli wody, w sumie cokolwiek.
Świat przyrody przygotowuje się do zimy. Powoli wycisza się i zasypia. A żubry coraz częściej wychodzą na łąki. Zaczyna się najlepsza pora na ich obserwację i fotografowanie, która potrwa aż do wiosny. I chociaż listopad może nie jest takim wymarzonym czasem na zdjęcia przyrodnicze, to jestem pewna, że kiedy ruszycie w teren, oprócz wielu fajnych wrażeń, dużo nowej energii, przyniesiecie ciekawe kadry. Ponieważ czasami cięższe warunki powodują, że jesteśmy bardziej kreatywni. I o to chodzi.